To są właśnie najmądrzejsi gracze w historii Minecrafta i dostałem od nich 24 godziny po to, żeby zrobić najtrudniejszego escape rooma w ich życiu. Ale kim są w ogóle ci gracze? Już wam ich przedstawiam. El Mordo. On nie jest najmądrzejszy. W ogóle nawet nie wiem, czy jest mądry. Ale postanowiłem wziąć go do tego filmu ze względu na jego najnowsze filmy i sprawdzić jego wiedzę. Tidzimi. Ogólnie lubi masło. I dzięki niemu dowiaduję się o nowościach związanymi z nowymi aktualizacjami w Minecraft. Graf, czyli najmądrzejszy gracz w Polsce. Nie tylko w Minecrafcie, ale również w innych grach osiąga ogromne sukcesy, takich jak GeoGuessr. Kenadian, czyli prawdopodobnie najmądrzejszy z nich wszystkich. I wychodzenie z różnych escape roomów to dla niego codzienność. Wifies, tak samo jak Kenadian, na swoim koncie ma wiele escape roomów, z których wyszedł. W jego odcinkach można zobaczyć, jak mądry jest ten gracz. Rekrap, czyli gracz Lifestealsmp, zasłynął ze swojego wysokiego IQ. Jest uważany za jednego z najbardziej skillowych graczy, bo nie dość, że jest mądry, to również jest bardzo dobry w PvP. W takim razie, skoro już wiecie, kim będą moi goście, to zapraszam was do budowy, bo od teraz zaczyna się mój czas i muszę się wyrobić te 24 godziny. Skoro już wszystko wiecie, to nadszedł najwyższy czas, aby wymyślić, co powinno znaleźć się w tym escape roomie. I przypominam, to są najmądrzejsi gracze Minecraft. Dlatego nie mogę użyć losowego błędu Minecrafta. Muszę ich zmusić, aby myśleli jak ja. Dlatego postawiłem na 6 pokoi, które będą skrywały trudne zagadki. Jako pierwszy pokój zrobiłem... A dobra, zanim wam powiem, to spróbujcie sami zgadnąć, co trzeba tutaj zrobić. Pamiętajcie, że waszym zadaniem jest wydostać się z tego pokoju. Musicie wykorzystać przedmioty, które teraz widzicie. Da wam się chwilę zastanowić. Już? Jeśli udało wam się zauważyć tą dziurę, to brawo, bo do niej musisz wejść. Ale jeśli myślisz, że te przedmioty, które właśnie posiadasz, ci wystarczą, to nie. Ale dobra, nie rozejrzałeś się dokładnie. Jest taka mała dziura, w której masz item frame'a, a jeśli się dobrze przyjrzysz, można tam zobaczyć szkło. Kładąc blok kamienia, będziesz w stanie po chwili wyciągnąć szkło i szybko wyjść z klatki. A jako iż przedstawienie pozostałych 6 pokoi zajmie dłużej niż sama ich budowa, to pozwólcie mi zrobić taktyczny speedrun. Drugi pokój był prostym parkurem, który był wypełniony w całości pułapkami, które miały utrudnić im skakanie. Dostawałeś się do pokoju numer 3, który był prostą grą w statki, a mam na myśli książkę, za pomocą której miałeś znaleźć drogę do konkretnego bloku, na którym musiałeś postawić guzik, aby przeteleportować się do następnego pokoju, który był matematyczną zagadką. Wiem, jestem potworem. A teraz zaczyna się naprawdę zabawa. A mam na myśli pokój piąty, w którym musiałem użyć tajnego glitcha, który teleportował cię w wybrane przez ciebie miejsce. A jak on działa, dowiecie się później, oglądając ten odcinek. Jeśli gracz zdołał przejść przez te wszystkie poprzednie pokoje, trafiłby do ostatniego pokoju, który musiałby zabić Wardena za pomocą Iron Golemów, który musiał skraftować. Co jest w ogóle ich celem. A i macie szczęście, że wam to streściłem, bo budowa tego wszystkiego zajęła mi aż 23 godziny. W takim razie możemy zaprosić już naszych geniuszy.
A no tak, zapomniałem wam powiedzieć, że zjawi się tylko Kenadian i Graf. A to dlatego, że Wifies musi się uczyć na studia, więc mnie przeprosił, a jako iż dzięki niemu kontaktowałem się z Rekrapem, to i jego straciłem. Elomordo i Tidzimi w ogóle mi nie odpisali, widocznie byli zajęci jedzeniem masła. Ale nie ma tego złego, bo najmądrzejszy gracz na świecie i w Polsce mi odpisali. W takim razie zapraszam was do odcinka.
Tam coś jest, nie mam zooma niestety. No, ewentualnie sobie mogę wziąć item frame do domu. Na razie ja bym rozkminiał, żeby znaleźć sposób, w jaki mogę zrobić się na jedną kratkę z tym, co mam po prostu.
Let's grab the items. First thing I see is under here. There's clearly a glass pane that's not very hidden. I can crawl if I have the glass pane and the concrete powder, and in order to get it, I need to destroy it. Easy way is to give up a block, but I don't want to give up a stone brick.
Tam jest item frame, na którym jest jakieś szkło. Czy jeżeli położę blok tam, gdzie jest ten item frame, to on mi chyba pyknie, ten item.
Is there an easier way? All right, let's just do this. I'll be honest, this is probably the wrong thing to do. They're going to say soft lock right now. Ready?
Myślmy o kilka kroków do przodu, to jest szkło. W jaki sposób szkło mi pomoże przejść przez tą dziurę? Ja muszę rozkminić jakiś, nie wiem... Yo, what the
Okay, so first thing we're going to do in this room is destroy everything, because I do not care for this.
Musisz tam na ostatniej kratce postawić jeden blok, ten, którego nie wydobędziesz.
Stone brick tam położyć. I to rozwali item frame'a, potem mogę wejść po to tak. Dobra, czyli stone brick był po to, żeby to wydobyć. Może troszeczkę graph lore wam dam, nie wiem, gdzie ty jesteś, ale będę mówił, jakbyś był w pokoju ze mną. Mieliśmy takiego kolegę w podstawówce, który był niski i gruby i miał na imię Kevin. Kiedyś kolega powiedział, jak graliśmy w to w koopie, że robimy Kevina. Więc ja bym chciał zrobić Kevina i tutaj wejść na jedną kratkę. Czekaj, a czy ja mogę postawić szybę tutaj i gravel upuścić na tą szybę? Nie.
All right, fine. Do, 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 do. What's in here? Book and quill, 3 sticks, button. This is unobtainable. Is he going to move it down? Oh, okay. Well, we'll have 6 sticks. 6 sticks is enough to make about nothing.
To jest parkour po prostu. Boże, ja nie robiłem 180 z 3 lata. Hez już pewnie robi lepiej ode mnie. Ej, ale trudno się skacze, jak wszystko jest tak szare. Ja nie wiem, gdzie jest krawędź bloku.
Wiem, jeszcze lekkie lagi mogą być, bo właśnie jest dużo map.
Nie, akurat mam dobre klatki. Tutaj jest hopper, tutaj jest ciasto.
Book and quill, maybe I should read this. I'm just going to start powering just every hallway.
Nie pomyślałem, żeby książki przeczytać. 10E, 10F, 10I, 9I, 9I. Taki procesor. To może być 10 jako dziesiąta litera alfabetu. A, B, C, D, E. To nie ma sensu.
Jak chcesz, mogę dać ci wskazówkę. Statki.
Fucking battleships. No ja to sobie rozbiję na stronę, tak będzie mi łatwiej. To jest 9J. 4 kratki do przodu, 2J i 2K, czyli w prawo i tutaj. Mój stary miał nową kobietę. O, tepło mnie.
What?
Niestety muszę wam się do czegoś przyznać. Okłamałem was w kwestii pokoi, ponieważ postanowiłem zrobić jeszcze dwa sekretne pokoje, o których nikt nie wiedział. Jak powiedziałem na początku, muszę ich zmusić do myślenia tak jak ja. A nie okłamujmy się, to wszystko, co dotąd zbudowałem, było totalną błahostką. Może nie dla was małe nubki, ale dla nich tak. I tak miało być. Specjalnie zrobiłem to takie proste. Spytacie się dlaczego? Nie no, wiem, że się nie spytacie, bo nie możecie, ale za to możecie zostawić suba. Te pokoje były przysłowiowymi klapkami na uszy dla konia. W trzech pierwszych pokojach ukryłem po jednym słowie, które w całości tworzyło jedno hasło, które musiałeś wpisać w tytuł książki, którą dostałeś w pokoju trzecim. I po zrobieniu ladder clutcha musiałeś ją wyrzucić do hoppera. A brzmiało ono: Kill or die to jest hasło. Sprytnie to rozegrałem, co nie? Jak się możecie domyśleć, obaj nie zdołali znaleźć hasła, ale nie po to robiłem całego escape rooma, aby teraz skończyć odcinek.
Oh well.
Mam netherrack, mam trawę, mam slaba, mam twojego syna.
Okay.
Daj bariery, dwie warstwy, dwie warstwy bariery, <laughs> szybko, bo on się wyjdzie stąd.
Alright, I got out. GG. Do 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 do.
Pamiętaj o haśle.
A, kill or die, dobra. Umarłem. O.
Oh, free crafting table. But you didn't kill Warden? Am I being teleported back in here? Oh well, guess we'll summon this. Alright, guess we die.
Siema, skrzynka kolejna. 2, 5, 4, 8, 1, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. W sensie moją łopatologiczną solucją jest włożenie każdej do korespondującej dziury. A, to się rusza, to się zmienia.
I'm gonna take this free chest though. I think the real way to escape this is to do stupid stuff until they give me a hint. Look, I get a free fence gate. <laughs>
Niszczę bedrocka, da się. O, kartki dostałem stąd. 8, mam dwie ósemki. Tu jest ósemka, więc to jest piątka. Ja bym czwórkę i szóstkę zniszczył. Włożę po jednym, zobaczę, jaki to ma wpływ. No i dupa.
That's gonna give you nothing. Ah, you don't get it. Point here is to investigate. So we will take a little journey. There's a chest there. Okay, so 4, 2, 5. <laughs> I could do every other one by doing this. There we go. And now we unlocked this one.
Mogę dać ci podpowiedź, czym ten pokój w ogóle jest. Kwadrat magiczny.
Kwadrat magiczny, że w każdej linii się sumują do czegoś, tak?
Dokładnie.
15 będzie suma.
We just need to manually put in 5. Then from here, we're gonna crawl in and find out what 9 is, and that's how we'll figure it out.
1, 6, 8 się sumuje do 15. 2, 5, 8.
Watch, I'm about to do something crazy. There we go. Now I can mine this one. Well, with 2 fence gates, I should have enough power that I can crawl fully into the mechanism. Oh, there's an opening here.
Elo, wale wiadro. Nie mów, że stoniarkę mam zrobić, czy coś takiego.
I'll take the signs too, just for free items. Okay,
Muszę wam coś powiedzieć bardzo smutnego, a niestety muszę odejść z tego kanału. Ale nie do końca z YouTube'a, więc spokojnie, poczekajcie. Otóż jak byłem trochę młodszy, chciałem zweryfikować swój kanał, aby otrzymać zarabianie na YouTube. Bo mimo że robię to z pasji, to długoterminowo nie byłbym w stanie wytrzymać. Dlatego musiałbym zarabiać m.in. kupując montażystę, który teraz to na przykład montuje. Dlatego ja chciałem się już zweryfikować, kiedy jestem dorosły. Niestety nie mogę przez wadliwy program YouTube'a. W takim wypadku będę zaczynał swoją przygodę na moim drugim kanale, do którego macie link w opisie. Będą się pojawiały zupełnie takie same materiały, ale jeszcze powiem wam, że o wiele lepsze, bo takie projekty, jakie zapowiedziałem, na przykład z topowym streamerem na Twitchu, to dosłownie wam rozwali banie. Zobaczycie takie rzeczy, których jeszcze nie widzieliście na polskim YouTubie, a nie mam na myśli tego, co wszyscy ci youtuberzy, którzy mówią, jak nie było takiego czegoś na polskiej scenie YouTube'a, bo jeszcze nie było na światowego, ja wymyślam zupełnie nowy content, ale musicie dać mi szansę i wbić na tamten kanał. Będę wam niezmiernie wdzięczny, żeby móc stworzyć więcej materiałów, muszę mieć pieniądze na prąd oraz na montażystów.
And here is a lot of stuff. Well, I'm definitely going to make a diamond pick. And I know they want me to make an iron pick next, because I know what the trick here is.
Dobra, i co tutaj mam? Mam przejść do tego przycisku, tak? Jest perła. Co ja mam tutaj w ogóle zrobić?
Jest błąd w Minecrafcie, który umożliwia ci teleportowanie się na milionowe kratki, nieważne gdzie jesteś. To ogólnie to jest tak, że klikasz w guzik, jesteś tym i szybko przekierowujesz na diamentowy kilof i cię teleportuje tutaj, bo gra nagle ogarnia, że ej, nie powinieneś tego wykopać żelaznym, potrzebujesz do tego diamentowy.
Wiesz co, ja myślałem, że walenie wiadra w tej grze to jest szczyt umiejętności.
This trick is a little inconsistent, so we're gonna hope that I get lucky. You know, I could still get out by just glitching with a boat. I want to grab the crafting table and bring it with me. And I'm going to place a chest here and a chest here. This is the exciting part. Let's do this. Boom. And what?
Dobra, bo nam to zajmie jakiś milion lat. To jeszcze czegoś nowego w Minecrafcie. Pierwsza ciekawostka, Warden jest naprawdę bossem w Minecrafcie. Druga ciekawostka, Warden jest najmocniejszym mobem w Minecrafcie. Trzecia ciekawostka, normalnie bez niczego go nie zabijesz, chyba że za pomocą nie błędu, tylko mechaniki, której wykorzystamy.
I jaka to jest mechanika?
Iron Golemy.
Let's get this. Now we're gonna make a water source. Here's what I'm gonna do, okay? Perfect. Did it double glitch into the wall? Do, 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 do. I don't know what I am doing.
A na chuj tego golema bijesz?
Nie, ja go leczę. On go bije.
A. Yo, wydropił trochę grzybni.
I on zabiłem.
Oh, he's drowning. It's working. I'm just gonna go explore the escape room while he dies. That's fine. My job is doing things incorrectly, and I think I've done that correctly. Oh, look, maybe I should go there. Sure would be a shame if someone bridged to it.
Dobrze, widzowie, wszystko moja zasługa, ja wszystko wymyśliłem, patrzyłem na napisy w ścianie.
No i co? Dziękuję ci, <laughs> Grafie.
Idę spać.
I want to go back to my crafting table real quick, because I need more things. I will fully escape. I'll get back to the main island.
Oh, sounds like he died. I'm not satisfied till I'm out. Let's do this. Continue with hoppers. And I do have a couple pearls, so that'll help out as well. What is that? You can basically infinitely bridge with slabs. Let's hope this lands. I think I missed. You know what? All right, I'm lazy. It looks like they're preparing something for me. I wonder what this could be. I could just boat down, couldn't I? <laughs> And they kill me. Nice. Very funny. You fricker! The house of the map creators and Canadian house. Oh my gosh, we made it.